Siemanko, tutaj Pablo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nie było przeglądu rynków, także co? Wrzucam przeglądzik. Wczoraj mogliście obejrzeć mój daily update całkowicie za darmo, który jest tylko dla grupowiczów. Jeśli chcecie mieć do niego dostęp, to link macie w opisie do grupy, jeśli chcecie dołączyć. Także to dołączenie do grupy, bo są dwie opcje. Jako współpraca ze mną. Wtedy uczę też swojej metody i wielu innych rzeczy, które są na grupie. Zresztą zaraz Wam to pokażę. A w pakiecie podstawowym możecie po prostu mieć dostęp do codziennych daily update'ów, podstawowej wiedzy, do mojego portfolio, long term, no i moich pozycji, które rozgrywam. Także co, przechodzę do analizy. Jeśli chodzi o DXY, jesteśmy w strefie podażowej. Po zaprzysiężeniu Trumpa spodziewaliśmy się spadków, jeśli chodzi o DXY w długim terminie. Jeśli jeszcze może na tym DXY podrosnąć cena do 110 punktów, jednak nie fokusujemy się na żadnym targetu, o, że cena musi tu dojść i tak dalej, tylko patrzymy na to, co robi rynek w danym momencie. No i w danym rynku, na danym momencie pokazuje się po prostu momentum spadkowe, także tutaj na ten moment spodziewam się spadków. Jeśli to pójdzie wyżej, i tak to nic nie zmienia, bo jesteśmy na to przygotowani. A jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób, to zapraszam Cię na mojego Instagrama, dzungla Pablo Podłoga. Jest to mój oficjalny Instagram. Możesz wejść, masz jeszcze 24 godziny na to, by obejrzeć ten daily update, ponieważ story po prostu zniknie. Wysłałem link właśnie tam, możesz od razu zostawić follow. Robię tam bardzo często takie, że tak powiem, darmowe przekazanie wiedzy dla Was w formie integracji z Wami i tak dalej. Także wbijaj, obserwuj i coś tam na pewno od siebie wyciągniesz. Możesz tak samo oglądać tam moje shortsy, które wstawiam na YouTube'a, tylko w formie rolek na Instagramie. Także jeśli chodzi o DXY, osłabienie DXY oczywiście spowoduje też napływ płynności na globalne rynki, co jest głównym faktorem dla wzrostów ceny, na przykład na Bitcoinie i na walorach inwestycyjnych. Także tutaj spodziewam się wzrostów na tych rynkach. No i co, jeśli chodzi o DXY, to w zasadzie mamy go omówionego. Przejdę na szybko do rynku forex, następnie przejdę do krypto. Krypto macie też omówione w wczorajszym daily update'cie, więc możecie go sobie włączyć. Trwa on ponad 23 minuty, także bardzo długi. Tam też dzielę się kilkoma takimi niuansami odnośnie newsów i odnośnie po prostu mojego spostrzeżenia na rynek. Dużo wiedzy, dużo mięsa, zresztą jak zawsze, bez pierdolenia o linii trendu i innych dzikich wężach, jak inni ludzie na YouTubie. Także co, jeśli chodzi o DXY, to mamy go omówionego. Jeśli chodzi o kabla, tutaj zakładam kierunek góra. Już zapowiadałem korektę do tej strefy 20 stycznia, także też Wam to pokażę. Tutaj data 20 styczeń. Rozrysowywałem, że po zebraniu tych szczytów korekta do tego miejsca i dalsza jazda w górę, też to omawiałem wczoraj w daily. Także jeśli chodzi o kabla, tutaj to samo. Wedle analizy, dalsza jazda w górę. Skoro będzie się osłabiał dolar, to wszystko co do dolara jest przeliczane, będzie po prostu rosnąć. Ok? Także tak to wygląda, jeśli chodzi o euro, dolar, o funta. Jeśli chodzi o euro, euro tutaj minimalnie nie zalicza strefy, dosłownie minimalnie.
Nie zalicza strefy, nie daje możliwości wejścia, jeśli chodzi o euro, ale dalej kierunek jest taki sam jak na kablu. Tutaj spodziewam się właśnie reakcji z tej strefy i następnie dalszej jazdy w górę. Także tutaj na euro dalszy target to 1.06300. Tutaj na euro, jeśli chodzi o to, może pojawić się korekta, która wybije ten dołek, zaliczy tą strefę i dopiero pójdą w górę. Tutaj zakładam taki scenariusz, też jestem na niego przygotowany, także tutaj alert mam ustawiony i tak to wygląda, jeśli chodzi o Euraska. I co? Przejdę do krypto. Jeśli chodzi o krypto, tutaj dalej jest dla mnie możliwość spadków do 95 tysięcy i wtedy będę się pozycjonował lewarowanymi pozycjami, jeśli o to chodzi. I w zasadzie tyle. Także prowzrostowo jestem nastawiony z możliwością tej korekty. Będzie to bardzo prawdopodobne ze względu na efekty po prostu newsów, które stały się faktem i spekulacji, która się odbywała po wybory Trumpa. Także o tym możecie posłuchać we wczorajszym daily update'cie, który właśnie macie dostępny na Instagramie. No nie chcę mi się po prostu tego powtarzać, żeby ten film nie trwał 50 lat, bo po co, jak już to już jest nagrane, możecie wejść i macie ekskluzywny materiał. No jeśli ktoś to obejrzy później, no to po prostu niestety to przegapił. Od godziny 7 macie 24 godziny, czyli jutro o 7 powinno to story zniknąć. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o inne coiny, takie jak Ethereum, w ogóle mnie nie interesuje. Jeśli chodzi o takie coiny jak Solana, to tutaj mamy ekspozycję, także ciśniemy. Targety zostały zaliczone, które już Wam dawno, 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 dawno temu wyznaczałem na Solanie. Tutaj wcześniej nie zaliczyliśmy tego targetu, tutaj zaliczamy target 203, 293 i od razu mamy podaż, także tutaj ta analiza, jeśli chodzi o take profity, została sprawdzona. No i co? Gdzie dalszy przystanek na Solanie? Nie wiem, czas pokaże. Na ten moment obstawiam dalsze wzrosty przez okres przynajmniej 2 miesięcy, jeśli chodzi o krypto. Także tutaj tak to wygląda. Oczywiście może się to zmienić za 2 dni i za 2 dni mogę nie mieć żadnego krypto i wszystko sprzedawać, także wszystko, co pokazuje mi system, tego się trzymam, to sprawdza się, że jestem profitowy w długim terminie, trzymanie się systemu i trzymanie się swojego trading planu. Także tutaj nikogo nie zaskoczę. Dalej nudne podejście mechaniczne, jeśli chodzi o rynek, jeśli chodzi o inwestycje w zasadzie, bo tutaj mówimy o inwestycjach na krypto, nie zajmuję pozycji day tradingowych, bo mnie one nie interesują, jeśli chodzi o ten rynek. Także w zasadzie wszystko mówiłem. Pokażę Wam jeszcze kilka nowości. Tutaj jeszcze pokażę Wam kilka sukcesów na grupie przez ostatnie dni. Wszystko możecie sobie wejść, zobaczyć, a jeśli chcecie dołączyć do grupy, to tu macie wszystko opisane na kanale, macie opisany pakiet podstawowy, współpracę ze mną. Tutaj macie również link do po prostu strony łup. Tam automatycznie wchodzicie, no i możecie dołączyć, jeśli dokonaliście subskrypcji do Discorda. Bot Wam nadaje automatycznie rangi i od razu dostajecie dostęp do wszystkich tutaj tych działów, poza oczywiście niektórymi takimi jak zdrowie, takimi jak Day trading i moja metoda, swing trading i metoda dodatkowa dla osób, które nie mają czasu. Także to wszystko Wam się odblokowuje podczas współpracy ze mną. Także pakiet podstawowy to jest opcja dla osób, które po prostu nie chcą inwestować większych pieniędzy, chcą mieć dostęp tylko do mojego daily update'u i tutaj możecie sobie to wtedy śmiało obejrzeć. Także co? Na grupie same sukcesy, ludzie odnoszą sukcesy w fundowanym tradingu, zdobywają fundowane konta, tak jak mówię, nie jest to nic trudnego, jeśli macie sprawdzoną metodę handlu i jesteście na grupie z osobami, które również handlują pod tą samą metodę handlu co wy, a nie tak jak wygląda to dla większości grup. Co dzisiaj gramy? Jak myślicie, bitcoin jeszcze spadnie? Solana jeszcze spadnie? Euro pójdzie do góry? A co ze złotem? No, takie podejście jest nieprofesjonalne. Jeśli chcecie być w poważnej grupie tradingowej, to Dzungla jest jedynym słusznym wyborem, podkreślam, jedynym słusznym wyborem, gdyż jest najlepszą społecznością tradingową w Polsce. Niedługo też będziecie mieli okazję zobaczyć naszą aplikację tradingową, którą wrzucałem Wam na Instagrama, także jeśli chcecie takich dużo niuansów, jak grupa się rozwija, to możecie śmiało wejść i zobaczyć. Jak widzicie, jest tego masa, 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 masa. I co? Jeśli chodzi o daily update, to tyle. Zapraszam Was do zapisania się również do newslettera. Zobaczenia daily update'u. Dziękuję Wam za ten przegląd rynków. Jak zawsze szybko, o czym mam zresztą opowiadać. Wszystko jest znane i codziennie przeze mnie aktualizowane. Pozdrawiam.